Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Bună tuturor, bądź jak to woli, bonjour tout le monde, je vous présente Dacia Jogger, bądź po polsku Dacia Jogger, kto jak woli. Samochód, który zastępuje nam bezpośrednio Dacia Lodgy. Lodgy pod kątem piękności była raczej dyskusyjna, szczególnie kochali ją taksówkarze. Ten samochód ma być już ładniejszy, ma również być samochodem bardzo praktycznym, bo z jednej strony łączy on kombi, troszkę crossovera, a także samochód właśnie rodzinny, bazujący w teorii na segmencie B. A to wszystko zasilane bardzo zdroworozsądkowym oczywiście gazem. Zapraszam!
Stylistyka.
Na początek jak zawsze przód, ale zanim stylistyka, sprawdźcie, czy macie subskrypcję oraz łapkę w górę, ponieważ te wskaźniki pozwalają się temu kanałowi jeszcze bardziej rozwijać i dostawać coraz to ciekawsze nowości na testy, mniej, a także bardziej ekonomiczne, jak nasz Jogger. W przedniej części widzimy wspólną linię stylistyczną dla nowego Logana, Sandero, a także Joggera. Elementy chromowane w przednim grillu, podobnie jak logo Dacia, a także przednie lampy. Już w standardzie są one w technologii LEDowej, dzienne oraz mijania, ale drogowe i kierunkowskazy to już normalna żarówka. Schodzimy niżej, widzimy czujniki parkowania, również przedni radar, spory wlot powietrza, a także dokładki stylistyczne w dolnej części, charakterystyczne dla crossoverów. Po bokach widzimy przeciwmgielne, a także elementy chromowane, nadające powiedzmy sobie tej delikatnie elegancji w naszym joggerze. Jest nowocześnie, ale wciąż, jak to w Dacii, bardzo prosto.
Sprawdź stronę doradca samochodowy kropka p l. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
No i teraz kilka danych technicznych tego, co jest zamontowane pod maską w naszej Dacii Jogger. Do wyboru są aż dwa silniki. Silnik mocniejszy, jest to jednostka jeden zero T C o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych, napędzający oczywiście przednie koła i przekładnia manualna. A u nas silnik także jeden zero T C, także trzy cylindry z turbiną, ale połączony z instalacją gazową. Moc sto koni mechanicznych oraz sto siedemdziesiąt niutonometrów. I to wszystko napędza nam znowu tylko przednie koła, przekładnia manualna sześciostopniowa. Wlew gazu zamontowany jest fabrycznie i elegancko pod klapką wlewu paliwa. Jeżeli chodzi o zbiorniki, zbiornik gazu zamontowany w tylnej części o pojemności czterdziestu litrów, a zbiornik benzyny o pojemności pięćdziesięciu litrów. Raz, dwa, trzy, cztery i trochę ponad pół. Dokładnie właśnie ponad cztery i pół metra długości, więc jest naprawdę całkiem sporo, jak ten samochód bazujący w teorii na segmencie B, czyli na samochodach typu Logan, typu Sandero. Ale Jogger jest od nich oczywiście dłuższy, jest to auto, jakby nie było, bardzo mocno rodzinne i również bardzo uniwersalne, chociażby spójrzcie na jego prześwit wynoszący dwieście milimetrów, czyli naprawdę sporo jak na samochód, który nie jest S U V-em, jest tylko trochę takim udawanym crossover kombi. No właśnie, stylistyka. Samochód dla mnie nawiązuje bardzo mocno chociażby do samochodów marki Volvo z rodziny cross country, takich jak X C siedemdziesiąt. Bardzo fajny wzór do naśladowania uważam, ponieważ Volvo, wiadomo, to segment premium, a Dacia nie jest segmentem premium i chyba nim nawet nigdy nie chce być. To jest samochód właśnie dla wszystkich, bardzo praktyczny. Ale uważam, że wzór do naśladowania bardzo fajny. Po kolei, felgi szesnaście cali, a jeszcze z nimi całkiem sporo opony, abyście mieli dobry komfort w mieście bądź no, w delikatnym terenie. Oraz dokładki stylistyczne na nadkolach oraz dolnej części progów ze strukturalnego plastiku, a także na, takie naklejki matowe na drzwiach, a same drzwi niestety są krótkie, więc nie przykrywają Wam progów, także w kiepską pogodę ubrudzimy swoje modne, rodzinne nogawki. Idąc dalej, widzimy ciemne szyby w tylnej części oraz relingi dachowe, bardzo masywne, które mają taką samą opcję jak chociażby w Daci Sandero Stepway, czyli demontujemy, kładziemy sobie belkę w poprzek i macie właśnie belki bagażnika dachowego. Proste, rumuńskie Simply Clever dla rodziny. Idąc dalej, widzimy co? Również felgi z tyłu aluminiowe, ale pod nimi są już bębny, czyli tutaj samochód jest lekki i widzimy delikatne oszczędności rumuńskich konstruktorów i oczywiście księgowych. Pod klapką macie dwa wlewy gazu i benzyny, ale całkiem ciekawy jest także tył joggera. No i na koniec właśnie ten tył. Dla mnie kawał dobrej stylistycznej roboty, ale znowu moim zdaniem nawiązuje on do marki Volvo w dwóch elementach. Pierwszy, samo logo Dacia. Zawsze to było logo marki, w tej chwili jest czcionką napisane Dacia, podobnie jak właśnie w marce Volvo, bądź na przykład jak to woli w czeskiej marce Skoda. A także pionowe tylne lampy. Wyglądają świetnie, dobrze wyglądają również w nocy, ale niestety są w technologii żarówkowej, a nie LEDowej. Co bym tutaj już chciał mieć w tym segmencie, by to po prostu dobrze wyglądało bardziej nowocześnie, w szczególności na przykład nocą. Ale macie LEDy na rejestracji. Macie również kamerę cofania, a także czujniki parkowania w tylnej części oraz wykończenie zderzaka strukturalnym plastikiem, czyli nawiązanie do crossoverów bądź do miejskiej praktyczności. Coś, co mi się bardzo podoba, nie ma żadnych udawanych końcówek układu wydechowego. Wydech w tym samochodzie jest na środku, podobnie jak w Loganie, podobnie jak w Sandero. Samochód nawiązuje do na przykład G-klasy bądź Dodge'a Vipera. W tego typu samochodzie najważniejszy jest bagażnik. Jogger nie zawodzi. Sama roletka? No tutaj nie ma żadnych prowadnic, tylko takie haki na końcu. Zwija się bardzo szybko. No i pojemności. Do linii roletki macie aż sześćset siedem litrów pojemności, więc naprawdę sporo, jak na samochód wciąż bazujący na segmencie B. A z kolei do linii oparć litry nam rosną do siedmiuset ośmiu litrów. A z kolei do linii dachu nawet pewnie i pod tysiąc litrów dojdziemy, jeżeli chodzi o pojemność bagażnika Dacia Jogger. Sam bagażnik ma płaską podłogę, miękko wykończoną, podobnie jak boki bagażnika, w tym segmencie o dziwo.
Tu widzimy w naszej wersji, jest to wersja pięcioosobowa, ale macie takie już tu przygotowanie, taki delikatny schodek tutaj jest pod trzeci rząd foteli dla siedmiu osób. U nas kilka elementów praktycznych. Haczyki z prawej i z lewej strony, również z prawej i z lewej strony mamy takie gumy na jakieś tam wasze ładunki. W podłodze zamontowane są haki do montażu, a także mamy również jedną lampkę po prawej stronie nieledową i nie ma gniazdka dwanaście wolt, a szkoda, bo dla rodziny gniazdko dwanaście wolt byłoby elementem bardzo potrzebnym. Sam bagażnik jest szeroki, wysoki, po prostu rodzinny. Oszczędności oczywiście są. Tu mi brakuje prowadnic pod roletkę, również gniazdka dwanaście wolt gdziekolwiek, a także wykończenia samej klapy bagażnika. Jest troszkę plastiku, ale również jest sporo gołej blachy. Aha, zbiornik gazu gdzie jest? Ha, zamontowany jest pod spodem samochodu.
Wnętrze.
A teraz fotel kierowcy. Miejsce w każdym samochodzie najważniejsze, nawet w samochodzie rodzinnym rumuńskiej marki. Zobaczcie na początek jeszcze jedną całkiem ciekawą sprawę. Dacia walczy o wygłuszenie. Macie trzy uszczelki na boczkach drzwi. Główną uszczelkę, a także dwie uszczelki na drzwiach, takie fajnie flokowane. Pod kątem wygłuszenia będzie więcej podczas jazdy. Sam fotel kierowcy, no po prostu klasyczny gąbkowy fotel. Trzymanie boczne o dziwo nawet delikatne ma, ale to jest samochód, który nie chce mieć trzymania bocznego. To jest samochód, który ma jeździć spokojnie, ekonomicznie. Regulacja wysokości, a także oczywiście regulacja kąta pochylenia oparcia. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, skórzana, oczywiście multifunkcyjna. Sterowanie tempomatem z kierownicy w końcu, a nie z konsoli centralnej, a także stacją multimedialną oraz zegarami. Mamy także pilocika na kolumnie kierowniczej od multimediów, czyli klasyk, który znam chociażby z marki Renault. Same zegary. Zegary są znane już z innych modeli Dacii, znane są z Dustera, z Logana, z Sandero. Proste, czytelne, analogiczne wskazówki, ale macie również mały ekran pomiędzy nimi, a na nim kilka informacji z komputera pokładowego, oczywiście dane ze spalania, a także dane na przykład z dwóch baków paliwa, bo coś, co mi się w tym samochodzie bardzo podoba, to wskaźnik paliwa jest tu w miejscu fabrycznym gazu, a także benzyny, a sam przełącznik gazu również jest w miejscu fabrycznym. Stacja multimedialna, osiem cali w naszej wersji, całkiem fajna, znamy ją oczywiście z innych modeli marki Dacia bądź marki Renault. Obsługuje, co dla mnie bardzo ważne, przewodowo, także bezprzewodowo, Apple CarPlay oraz Android Auto. Z poziomu ekranu również kilka ustawień samego pojazdu, dostęp do nawigacji fabrycznej, a także ustawienia głośności, podłączenie telefonu przez Bluetooth, radio. Prosta stacja multimedialna, działa, działa tak powinna. Gniazdo U S B obok niej, właśnie do komunikacji oraz spójrzcie na projekt deski rozdzielczej. Sama deska rozdzielcza wykończona jest owszem z twardych plastików, spasowanie nic nie trzeszczy, naprawdę jest całkiem niezłe. W centralnym miejscu macie ładny pas tkaniny, a także nawiewy. Pod nimi kilka przycisków fizycznych od poszczególnych funkcji auta, ale także macie fizyczny wyłącznik start-stopu zawsze pod ręką, co mi się bardzo podoba. Jeszcze niżej macie również klimatronik jednostrefowy, gniazdko dwanaście wolt, a także gniazdko U S B oraz małą półkę na smartfon bez ładowarki indukcyjnej.
Lewarek od zmiany biegu wykończony skórą, a także konsola centralna, a w niej dwa cup holdery oraz maluteńki, naprawdę maluteńki podłokietnik bez żadnej regulacji, skrywający równie mały schowek. Na koniec zobaczcie na wykończenie boczków przednich drzwi. Podobnie jak w Loganie, podobnie jak w Sandero, to wszechobecny twardy plastik, ale znowu spasowany całkiem solidnie. W miejscu podłokietnika widzimy pas tkaniny, miękko wykończony, a także przełączniki od szyb oraz od lusterek. A same lusterka składane są manualnie. Sprawdźmy jeszcze tył. Z tyłu pod kątem miejsca dla osób o moim wzroście jest bardzo wygodnie, dla osób wyższych może być już ciasno. Ale spójrzcie, na stopy, dużo miejsca na kolana, a także nad głową jest jeszcze cała dłoń wolnej przestrzeni, przy moim wzroście metr osiemdziesiąt pięć, ale spójrzcie, z tyłu są również kurtyny powietrzne. No tutaj Dacia widać, że wchodzi na w końcu poziom wyższy. Sama tylna kanapa jest mięciutka, podobnie jak przednie fotele, wykończona jest materiałem z ładną białą nicią, po prostu w dłuższą czas naprawdę jest bardzo wygodna i o dziwo całkiem sporo podpiera mi odcinki moich ud. Regulacje nie ma żadnych. Oparcie po prostu jest jak jest, możemy tylko sobie je położyć, ale bez, bez możliwości regulacji. Z tyłu brakuje podłokietnika, sama kanapa się dzieli w proporcjach sześćdziesiąt do czterdziestu. Z elementów praktycznych macie schowki w oparciach przednich foteli, a w konsoli centralnej nie ma nawiewów i jest tylko gniazdko dwanaście wolt, ale nie ma gniazdek U S B. Trudno, tak już jest. Boczki tylnych drzwi to również wszechobecny twardy plastik, włącznie z tym na podłokietniku. Trudno, spasowanie jest całkiem niezłe. Macie również całkiem sporą kieszonkę, na przykład na butelkę. Idąc dalej, oczywiście macie izofiksy, a fotelik ma jeszcze sporo miejsca do oparcia przedniego fotela.
Jazda testowa.
To teraz jedziemy nowym joggerem. Jogger, samochód niby dla każdego, bo jest to poniekąd kombi, poniekąd crossover, a poniekąd taki trochę kombi van. W ogóle zobaczcie na markę Dacia, jak ona fajnie ewoluuje. Macie Dustera, który jest obecny wszędzie. Mają go geodeci, mają go budowlańcy, mają go oczywiście rodziny, a także osoby aktywne, które potrzebują samochód znowu do wszystkiego. Duster występuje wszędzie. Macie również Logana, chociażby samochód dla taksówkarza, Sandero, samochód dla działkowca? No i oczywiście macie również nowego Joggera, czyli samochód dla sporej rodziny, nawet tej opcji siedmioosobowej. Nasz Jogger, bardzo rozsądny samochód, niekrzykliwy, srebrny, kulturalny, na delikatnym alusie i ma, i ma co pod maską? Pod maską właśnie ma ten ciekawy silnik jeden zero z fabrycznym gazem. Silnik sto koni, trzy cylindry, dynamika do setki, no nie powala. Do setki powyżej dwunastu sekund. Nie jest to czas rewelacyjny, ale z drugiej strony silnik jest bardzo elastyczny, więc do setki to nie jest sprinter, ale jak w trasie już jedziemy, wbijemy niższy bieg, turbina się wkręci, To auto naprawdę bardzo fajnie przyspiesza. Nie potrzeba jakoś tam szczególnie go mocno redukować, żeby jednak się zerwał z poszczególnych biegów i Wam pozwolił bezpiecznie inny samochód wyprzedzić, więc silnik, mówię, do setki nie ma szału, ale elastyczny jest fajnie. No i teraz oczywiście najważniejsze jest spalanie. Podam Wam spalanie benzyny, ale spalanie gazu, z tego co mierzyłem, to mniej więcej zero przecinek pięć do zero przecinek osiem litra więcej na sto kilometrów gazu niż benzyny. Więc po kolei, spalanie benzyny w mieście, przy warunkach optymalnych, przy dobrym, bardzo płynnym ruchu, mało czerwonego światła, bez klimy, to mniej więcej sześć i pół do siedmiu litrów. Na włączonej klimie, przy mocnych korkach, w dużym, że tak powiem, w tej chwili upale dwudziestu sześciu i pół stopnia, no to spalanie potrafi nam wywędrować do ośmiu litrów, a nawet ośmiu i pół, prawie do dziewięciu litrów benzyny na sto kilometrów. Jeżeli chodzi o spalanie na autostradzie, do stu czterdziestu, no to mniej więcej w okolicach siedmiu i pół litra. Do stu dwudziestu spokojnie w okolicach siedmiu litrów. Natomiast krajówka do dziewięćdziesięciu, tam jest jak zawsze najlepiej i tam nowy jogger pali cztery i pół do pięciu litrów bez szczególnego wysiłku. Spalanie benzyny, a właśnie gazu troszkę więcej. Natomiast sam układ napędowy jest bardzo prosty. Tankujemy gaz, elegancko korek pod klapką, tak jak powinno być. Wszystkie wskazania macie elegancko również w komputerze pokładowym, żadnych tam jakichś, nie wiem, nawiercanych przełączników gazu, wszystko jest w fabrycznych miejscach. Nie ma różnicy, jeżeli chodzi o pracę silnika na gazie bądź na benzynie, pracuje dokładnie tak samo. Trzy cylindry na wolnych obrotach mocno wibrują, tym bardziej jak włączymy jeszcze klimę, kompresor silnik obciąża i silnik wchodzi w takie nieprzyjemne drgania, więc start-stop polecam wyłączyć. Szkoda, że nie ma w opcji w tym samochodzie jeszcze silnika chociażby diesla jeden pięć D C I bądź na przykład silnika jeden trzy T C, który występuje w różnych mocach, nawet do stu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Więc jakby ten silnik jeszcze był montowany w Joggerze, nawet te sto trzydzieści koni mechanicznych, cztery cylindry, to wierzę, że ten silnik paliłby z tym samochodem jeszcze mniej. Auto nie jest ciężkie, waży niewiele ponad tonę dwieście, więc całkiem lekki samochód, jak na nie było, dosyć sporego kombiaka. Manual tylko i wyłącznie, nie ma w opcji automatu. No tu widzimy jednak dosyć dużą, e, no po prostu ilość oszczędności, jeżeli, jeżeli chodzi o układ napędowy. Układ napędowy dokładnie ten sam, co jest montowany w Loganie, a także w Sandero. Teraz kilka słów o zawieszeniu. Zawieszenie znowu jest bardzo podobne konstrukcyjnie jak to w Sandero, a także w Loganie, więc podobnie jak u nich jest raczej komfortowe, troszkę po francusku. Wyższy profil opony, nierówności typu kostka brukowa, łaty, nierówny asfalt, bardzo fajnie i cicho wybiera. Natomiast w zakrętach to zawieszenie jest delikatnie sztywniejsze niż w tamtych samochodach. To pewnie jednak jest pokłosie tego, że auto jest trochę wyższe, trochę dłuższe, więc delikatnie zawieszenie chyba jest usztywnione z tego, co po prostu czuję podczas jazdy tym samochodem.
Przy jeździe na autostradzie, przy mocnym bocznym wietrze, auto raczej jest podatne na wiatr. Jest lekkie, ma sporą powierzchnię tą boczną, więc przy silnym wietrze uważajcie, mocno kierownica, a sam układ kierowniczy w mieście pracuje bardzo lekko. Natomiast w trasie dalej pracuje bardzo lekko, więc musimy na to brać poprawkę. Coś, co mi się bardzo podoba, w szczególności w nocy, to w podstawie lampy LEDowe mijania. Bardzo fajny element bezpieczeństwa, a także właśnie was-, waszej widoczności, na przykład w nocy bądź w nocy z deszczem, czyli tam, gdzie normalna lampa już jest trochę za słaba, a L E D daje radę. Owszem, te L E D regulowane są na wysokość manualnie, nie automatycznie, ale i tak wierzcie mi, że działają całkiem nieźle. Drogowe, żarówka, więc tak już jest. Ale właśnie mijania naprawdę są fajne. Idąc dalej, w tym samochodzie, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o jego wyciszenie w trasie, o tym właśnie mówiłem Wam na początku, o tych uszczelkach potrójnych. Samochód jest moim zdaniem lepiej w tej chwili wygłuszony niż był chociażby Lodgy, bądź niż jest Logan, a także Sandero. Auto jest od nich większe i do stu dwudziestu w aucie naprawdę jest bardzo fajnie i przyjemnie cicho. Powyżej stu trzydziestu, stu czterdziestu jest za głośno, więc wtedy polecam Wam po prostu albo zwolnić, albo troszkę głośniej multimedia. A same multimedia są naprawdę całkiem niezłe, są proste, są intuicyjne, są takie jak to w Dacii, ale w tej wersji głośniki naprawdę dają radę i byłem tym bardzo miło zdziwiony. To są głośniki sygnowane logiem Dacia, nie jakiś tam Harman Kardon, bądź Bose, bądź coś innego. Normalne głośniki rumuńskie, a mimo to naprawdę fajnie grają. Coś, co mnie również boli w Joggerze, podobnie jak w innych Daciach, to brak asystentów. W naszej dosyć bogatej wersji jest tylko i wyłącznie przedni radar, aby zapobiec najechaniu na samochód przed Wami, oraz asystent martwej strefy w usterkach. I koniec. Nie ma żadnego lane assist, żadnego asystenta świateł, żadnego jakiegoś tam, nie wiem, prowadzenia po torze ruchu. No nie ma nic. Jest tylko tempomat, normalny, pasywny i koniec. Więc auto Was nie, nie szczególnie wspomoże chociażby w trasie czy w mieście. No, tutaj widzimy znowu kolejne oszczędności. Teraz kilka słów o fotelach. Tylna kanapa naprawdę jest imponująco wygodna. Trzeci rząd? Nie wiem, bo akurat w naszej wersji go nie ma. Natomiast przednie fotele to są poprawne fotele, miękkie, naprawdę wygodne w dłuższą trasę, nie męczą moje sylwetki. Natomiast coś, co mnie męczy przy moim wzroście, to brak regulacji wysokości pasa. Naprawdę to jest, uważam, to jest lipa. Wolałbym ten pas sobie dać tako, ale tak już oczywiście nie wolno tego pasa trzymać, więc akurat to, że ten pas tu pije mi w obojczyk, no nie jest to szczególnie komfortowe, więc albo tutaj jakoś trzeba, nie wiem, sobie lepiej dopasować tą pozycję na wysokość fotela, albo po prostu coś z tym zrobić. No, tak już jest.
Jeszcze kilka słów o widoczności. Naprawdę spora przednia szyba, spore boczne szyby, również coś, co mi się podoba, czyli dużo lusterka, a także tylna szyba, która się idealnie odbija w moim lusterku wstecznym. Auto naprawdę z dobrą widocznością. Słupki A są dosyć grube, więc jeżeli chodzi o pieszych, uważajcie. Natomiast i tak auto jak na swoje gabaryty ma dobrą widoczność. To jest samochód na pewno dla osób bądź aktywnych, bądź właśnie dla rodzin. Spory prześwit, spora kabina, a mimo to jest to auto bazujące w teorii na segmencie B, bądź jak to woli B plus, czyli na segmencie miejskim, a macie auto spokojnie rodzinne. Oczywiście, że ma wady i zaczniemy jak zawsze od wytykania mu wad. Po pierwsze, brakuje mi asystentów, czy w trasie, a także w mieście. Również brak regulacji wysokości pasa na przednich fotelach. No niestety, oszczędność. Spryskiwacze. Są tylko takie jakby trzy stróżki po każdej stronie, a nie ma tak zwanych mgiełkowych. Szkoda, bo te mgiełkowe trochę lepiej nam nawilżają tą przednią szybę. Idąc dalej, na klimie silnik się mocno trzęsie, jeżeli klimę wyłączymy, jest trochę lepiej, ale na włączonej klimie silnik wpada w nieprzyjemne drgania. A także skromna paleta silników, jest tylko jeden silnik z gazem bądź bez, bez gazu delikatnie mocniejszy, a także nawet w opcji brak automatu. Po pierwsze, moim zdaniem, to fabryczny gaz. Jest on zamontowany tak, jak powinien być, wszystko w fabrycznych miejscach i samochód czy na gazie, czy na benzynie pracuje tak samo. Idąc dalej, wskaźniki gazu, które są elegancko schowane w zegarach, one są tak samo jak wskaźnik benzyny, to mi się podoba, to nie ma żadnej tak zwanej, po prostu kolokwialnie mówiąc, rzeźby. Światła L E D, które są w standardzie, świecą dobrze, a dzienne w ledzie po prostu dobrze wyglądają. Multimedia. Te naprawdę są dobrej jakości, są proste owszem, ale działają, nie wieszają się i obsługują Apple CarPlay, a oprócz tego całkiem przyjemnie gra system nagłośnienia. Bagażnik jest on po prostu ogromny, ma on foremne kształty, spory otwór załadunkowy, więc bagażnik jest tego samochodu wielką zaletą. Wysoki prześwit to w szczególności dla osób aktywnych bądź na, na przykład do miasta, a także relingi dachowe. One w zależności od tego, co potrzebujecie, albo tak w tej chwili są po prostu zamontowane wzdłuż, czyli ładnie wyglądają, bądź są zamontowane w poprzek, wówczas są belkami, więc pod rowery, pod tak zwaną trumnę macie już gotowe rozwiązanie, nie trzeba nic dokupować. A więc to jest moje spotkanie z nową Dacią Jogger. Byłem tego samochodu bardzo ciekawy. Po nowym Dusterze, po nowym Loganie, po nowym Sandero, czas na właśnie samochód dla rodziny. Lodgy był samochodem takim raczej no, bez żadnego szczególnego wyrazu. Po prostu był Dacią taką nieszczególnie piękną. Ten samochód, moim zdaniem, może się podobać. Jak widzieliście stylistycznie, ma on wiele cech, które chociażby pe- pewnie były inspirowane na przykład samochodami marki Volvo, co nie jest dla mnie szczególną wadą, to jest raczej po prostu Element, który Dacia może albo i nie może, może czerpała chociażby, nie wiem, od Francuzów, ale moim zdaniem czerpała właśnie od Szwedów. Czy to źle? Chyba nie. Samochód uważam, że wizualnie z zewnątrz naprawdę fajnie wygląda, a wnętrze to już w tej chwili znana wszystkim intuicyjna i prosta rumuńska Dacia. Auto ma wiele oszczędności, no jednak patrzymy, że ten samochód jest stworzony być samochodem relatywnie tanim, ale także i nowoczesnym. Jak wyszło? Ocencie sami. Według mnie bardzo fajny i jeszcze w miarę niedrogi samochód. Jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!